Dzień dobry. Chrystus zmartwychwstał. Prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w poniedziałek wielkanocny, tak zwany śmigus dyngus. Dzisiaj mamy lany poniedziałek z nieba. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Jak się macie? Świętujecie dalej, czy dzisiaj już wróciliście do pracy? Ja dzisiaj mam dzień jeszcze świętowania. Dzień dobry, Bartku. Cześć. <clears throat> Dzień dobry, Karolcia. <clears throat> Tak sobie myślę o, o tym, o, o właśnie o zmartwychwstaniu Pana Jezusa, o tak naprawdę o Jego zwycięstwie nad, nad śmiercią, o Jego zwycięstwie nad, jakby to powiedzieć, nad tym wszystkim, co działo się ze strony faryzeuszy, tych, którzy, którzy skazali go na śmierć, którzy go, którzy go zabili. Myślę sobie właśnie o tym jako o jego zwycięstwie, ale takim naprawdę pięknym zwycięstwie. Wiecie, mam na myśli to, że on odniósł triumf, ale po cichu. Tam nie było fajerwerków, tam nie było spektakularnych jakichś e, e, pokazów, demonstracji e, i tak dalej. Nie wiem, czy zauważyliście, mi się to tak bardzo rzuciło w oczy, że Jezus jak zmartwychwstał, to ukazał się, po swoim zmartwychwstaniu ukazał się tym, których kochał, z którymi przeżywał życie, z którymi chodził, jadł, pił, z którymi się śmiał, z którymi płakał. Im, im się ukazał tak naprawdę. Nie ukazał się, nie zrobił takiego czegoś, że <clears throat> nagle rozbłysło światło na ziemi, że, że nagle jakieś, tak jak mówiłem wcześniej, fajerwerki zaczęły wybuchać, że swoim ogromem ukazał się na niebie i, i powiedział: ja zmartwychwstałem do, do wszystkich. Nie, to było bardzo cichutkie, to było takie, jakby to powiedzieć, jego, Jezusowe, nie? Że po swoim zmartwychwstaniu ukazał się tym, których kochał najbardziej. Im dał świadectwo tego, że, że On jest, takie największe świadectwo tego, że On jest właśnie tym Zbawicielem. I myślę, że On chce właśnie do nas przychodzić. On chce przychodzić do mnie, On chce przychodzić do nas wszystkich tutaj w takiej cichości serca i powiedzieć: ja jestem. Jestem tym, który zmartwychwstał za ciebie, za twoje słabości, za twoje grzechy, za twoje e, wszystkie niedoskonałości, za to wszystko, czym, z czym sobie nie dajesz rady. Mm. Że jestem blisko ciebie i możesz zawsze przyjść do mnie i, i jak chcesz nawet położyć się u, właśnie u stóp e, i oddać wszystko to, z czym sobie nie radzisz, nie? Mnie to bardzo zafascynowało. Wiecie, taka myśl mi dzisiaj rano przyszła o tym właśnie, o tym cichym zwyci- zwycięstwie Pana Jezusa. E, bardzo mi się to podoba.
Bo myślę, że nie sztuką byłoby dla Niego zrobić takie coś, że właśnie jak mówiłem, z takim wybuchem, z takim, z taką fajerwerką wielką, e, ukazać się na niebie ogromnym i żeby wszyscy Mu oddali pokłon teraz faktycznie, teraz pokazać, że ja jestem Bogiem, ja jestem tym, który przyszedł tutaj was zbawić, nie? Pozostawił to właśnie nam wszystkim taką kwestią wiary. Czy wierzysz w to, że Jezus zmartwychwstał, że On zmartwychwstaje w twoim sercu, że On zmartwychwstaje w moim sercu po to, żebym ja mógł przyjść do Niego jak do przyjaciela, jako do tego, którego <clears throat> kocham, do tego, który mnie kocha, z takim zaufaniem, z taką wiarą w to, że, że On jest właśnie tym, który dopełnia wszystkiego w moim życiu, który uzupełnia wszystkie moje braki, który uzupełnia wszystkie moje wady, który uzupełnia wszystko, wszystko to, z czym ja sobie nie radzę. Podoba mi się ta myśl. Podoba mi się właśnie sposób tego zwycięstwa Pana Jezusa. I czego wam życzę? <clears throat> Życzę wam takich zwycięstw z Jezusem właśnie. Takich, takiej cichości serca, w takim, takiej cichości, w takim, jakby to powiedzieć, bez jakiegoś, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, nawet jak, tak, tych wszystkich zwycięstw właśnie z Bogiem i dzielenia się z Nim, głównie z Nim, tylko z Nim właśnie tymi, tym, tym swoim przeżywaniem, tym, tymi słabościami i tymi zwycięstwami właśnie nad słabościami. Kasia pisze, tak, ale widzisz, Kasiu, znajdą, są tacy, którzy i w to nie wierzą, więc my <laughs> ludzie jesteśmy takimi stworzonkami, którzy nawet w kwestii dowodów, namacalnych dowodów, często nie wierzymy. Jak, jak właśnie często w naszym, w naszym życiu dzie-, dzieją się cuda, często właśnie, tak jak mówię, spektakularne cuda, a my jednak tracimy wiarę, gdzie się gubimy po drodze.
I dziś Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy właśnie nie gubili tej wiary. Żebyśmy patrzyli na Niego, właśnie na Jego zwycięstwo, na Jego zmartwychwstanie, śmierć, mękę śmierci, zmartwychwstanie. I żebyśmy nie gubili tej wiary w Niego, nie gubili w tej wiary, że z Nim możemy wszystko. Więc przychodź, Duchu Święty, i umacniaj nas. Umacniaj nas w wierze, umacniaj nas w tym takim poczuciu blisko, takiej, takiej bliskości z Bogiem, bliskości z Jezusem, żebyśmy zawsze wiedzieli o tym, pamiętali o tym, że On, my, że my jesteśmy Jego przyjaciółmi, <clears throat> że On nas tak nazwał i że On nam, swoim przyjaciołom, ukaz- ukazuje się zmartwychwstały. Amen. Kto świętuje, temu, temu jeszcze życzę wesołego świętowania, wesołego alleluja. Kto dzisiaj się bawi w lany poniedziałek, to, <laughs> to bawcie się dobrze. Ja za chwilkę wychodzę na zewnątrz, ale już o, właśnie przestało padać, więc, więc nie będę miał śmigusa dygusa z nieba. Dobrego poniedziałku wam życzę. I jeszcze raz, Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał, alleluja.